Dlaczego ta dziewczyna robi sobie krzywdę i dlaczego nie powinniście powtarzać takich zabiegów w domu? Ta dziewczyna używa dermaroller, czyli urządzenie, które ma w sobie taki walec, w którym zatopione są igiełki. Stosowanie dermarollera ma za zadanie wytworzyć na skórze mikrouszkodzenia, które potem mają na celu stymulację wzrostu włosów. Następnie ta dziewczyna aplikuje na skórę głowy minoxidil. Dlaczego tutaj wszystko jest źle? Otóż dlatego, że ten typ dermarollera niejako rozszarpuje skórę głowy, co będzie przekładało się do takiego niekontrolowanego uszkodzenia, bliznowacenia. Kompletnie nie polecam wykonywania i używania takich urządzeń w niekontrolowanych warunkach domowych. Ponadto kolejny zły krok to stosowanie minoxidilu na uszkodzoną skórę głowy. W każdym preparacie minoxidilu producenci zalecają, aby nie używać tego leku właśnie na uszkodzoną skórę głowy. Dlaczego? Dlatego, że może to doprowadzić do podrażnień. Minoxidil zawiera w sobie alkohol, glikol propylenowy, dlatego aplikacja tego leku będzie wywoływała reakcje skórne. Ponadto może się to wiązać również ze wzrostem ryzyka działań niepożądanych po minoxidilu, takich jak nadmierne owłosienie w niepożądanych miejscach, tachykardia. Dlaczego? Dlatego, że przez uszkodzoną skórę głowy, przez naruszoną barierę wchłanianie leku będzie niekontrolowane i zbyt nadmierne.